Jesteśmy ponownie. Teraz będziemy sobie składać szafkę, którą Monisia wybrała. I zaadoptujemy ją do... Postaramy się zaadoptować do busa. Także kto ma skręcać?
Ty, ja będę tylko trzymać za karę.
Dobrze, ale nie jest źle. Mamy instrukcję.
Wow.
Tak.
Ja bym to zrobiła z zamkniętymi oczami.
Ja wiem, wiem. Jeszcze tylko wkrętarka. Ach. Dobrze. To zaraz zaczynamy składać.
Dobrze, jak widać, szafka skończona. Nie wszystko się nagrało w timelapsie, bo niestety wyłączył się
Jaki operator?
nasz nagrywacz.
<laughs>
Szafka działa, złożona, nic się nie zacina. Zobaczymy jeszcze, czy zostawimy yy, te szyny, jakie tutaj są w drzwiczkach. Yy, producent nie dodał kleju do zestawu, także klej trzeba będzie, trzeba było sobie dokupić. No co? Resztę modyfikacji szafki będziemy robić już na samochodzie.
Mhm. Ja mam jeszcze jeden pomysł na szafkę.
No.
Taki, żeby zmieściła się w nim skrzynka piwa i <laughs> półka na wino.
A półka na wino.
Ale nie, żebym ci nie podkradała później piwa, jak mi się skończy wino.
No ale żeśmy rozmawiali i szampan miał jeździć w lodówce.
A ja nie mówię o szampanie, ja mówię o piwie i o winie. <laughs> Także pamiętaj, schowek na skrzynkę piwa i półka na wino.
Mhm.
Nie, wina. Bo masz dodatkowe zajęcie.
Wszystko będzie wypite dość szybko.
<laughs> To kupię.
Z fajnych rzeczy. Blat yy, drewniany, co prawda sklejany z kawałków, ale bardzo, bardzo fajny. Materiały nie najgorsze.
Jak się nie rozleci po pierwszym weekendzie, będzie trzymać.
Tak, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Zobaczymy, co dłużej wytrzyma twoja szafka, czy moje uchwyty.
Zobaczymy.
No.
Yy, dobra, to widzimy się w samochodzie.
Pa.
No, jest.
Wdrapać się tutaj <laughs> będzie tragedia. Ja poproszę schodek. Albo będziesz mnie podnosił tutaj.
Tutaj będę cię podnosił na górę?
Tak, do łóżka będziesz mnie nosił. Ha!
Dobrze. Tak wygląda szafka. Tu jeszcze wiadomo, te otwory wszystkie się zakamufluje.
Jest tam miejsca dość sporo. Część armatury spróbujemy tam upchnąć. Najwyżej kosztem tego, że szafka odjedzie trochę od ściany, ale mamy drugi blat.
Zrobię mas maskownicę tutaj na tej górze tutaj, tak żebym miała tam pochowane wszystkie przyprawy.
Dobrze, ja tam zaizoluję jeszcze i, i zrobię maskownicę.
Mhm. I będzie maskownica.
Poczekaj, rozłożę jeszcze, idę po miarkę, bo muszę wziąć...
<laughs>
To zaraz lecę najpierw po miarkę.
No.
Hmm?
Pa.
A, co tu będziesz kombinować?
Będę rządzić. Co jeszcze by mi się przydał taki stolik, może od tej strony, taki podnoszony do góry, żebym miała blat roboczy fajny. Wtedy będę miała wszystko pod zasięgiem. Ciach, ciach. I lodóweczka.
No tu mamy dość dużo miejsc.
I tu będzie ten szampan.
No i właśnie, w którą stronę ta lodówka ma się otwierać? Bo powiem szczerze, że jak się otwiera w tą stronę, to nie trzeba nawet wchodzić do środka do, do busa. Patrz. Ostatnio właśnie zaobserwowałem. Nie muszę wskakiwać, kombinować.
To moje buty.
Co? Już wywaliłaś?
No musiałam się to jakoś wdrapać na górę. Myślisz, że to takie proste?
Dobrze, zrobię schowek. O, nie, wchod- nie, wychodząc, nie wchodząc w ogóle do samochodu, mam dostęp do, do lodówki. Także ja bym był za tym, żeby te drzwi zostawić na tą stronę otwierane.
A tu będzie ten schodek. <laughs> Nie, schodek.
Tu jest schowek. Tam...
Tam będzie moja skrzynka.
Albo co tam będę spał, jak będę niegrzeczny.
Tak, wygonić.
Dobrze.
Będziesz pod łóżkiem.
Yy, trzymaj tą kamerkę. A ja lecę po miarkę. Zaraz wracam.
No, tak to jest, jak się nie bierze sprzętu ze sobą. Ale miarki, żeby nie wziąć? Ja nie wiem. Ja nie wiem. Mhm.
Chyba że są brodziki ciutkę mniejsze. No w tej chwili jest nawet siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden centymetrów. Ale to jesteśmy... Drzwi zamkniemy, ale ich nie otworzymy. Chyba że szafkę odciągniemy do nas.
No ja myślę, że i tak będzie musiała być odciągnięta. No i proszę, jak pasuje.
No teraz jest idealnie siedemdziesiąt. A mamy od drzwi jeszcze troszeczkę przerwy. dwa centymetry. Bo chodzi o, o tą klamkę otwierania. Czyli całkiem prawdopodobne, że szafkę odstawimy pięć centymetrów od ściany. Hmm.
I będzie elegancko.
Tak. Trzeba będzie tylko pomyśleć, jak ją tutaj sprytnie moc zamocować. Na dole pewnie zrobimy pewnie zrobimy yy, takie koryto mocowane. No i u góry od boku tutaj się wymyśli. I szafka będzie wtedy stabilna. Szuflady na pewno nie będą się otwierać w czasie jazdy.
Już ja je tak dociążę, że <laughs> się nie ruszą.
Jak będą za głośne, tak, jak będą za głośne, to, to się właśnie podłoży jakieś filce.
Filce podłożymy. Mhm.
I w sumie
Najważniejsze, że Monisia ma taką szafkę, jaką chciała. Ha. A jak to Michał się zmontuje, <laughs> to już jego problem.
to już jest moja. Uff, dobra.
<laughs>
To na razie.
Pa!
Pa.